Najwyższej chwały godzien jesteś, Panie, a Twoja mądrość nie ma żadnych granic i Ciebie sławić pragnie słaby człowiek, pomimo grzechu, który dźwiga w sobie. Witajcie, bracia i siostry w Jezusie Chrystusie. Niech będzie pochwalony Ojciec Niebieski, Jezus Chrystus i Duch Święty, teraz i zawsze. Bracia i siostry, z miłością w sercu módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Powołani do udziału w życiu Bożym, uwielbiajmy naszego kapłana, Jezusa Chrystusa, i wołajmy do Niego. Panie nasz Boże i nasz Zbawicielu. Królu Wszechmocny, Ty przez chrzest obdarzyłeś nas godnością królewskiego kapłaństwa. Spraw, abyśmy zawsze składali Tobie pochwalną ofiarę. Panie nasz Boże i nasz Zbawicielu. Wspieraj nas w zachowywaniu Twoich przykazań. Daj, abyśmy przez Ducha Świętego trwali w Tobie, Panie nasz Boże i nasz Zbawicielu. Wlej w nasze serca swą odwieczną mądrość. Niech dzisiaj w nas przebywa i nami kieruje. Panie nasz Boże i nasz Zbawicielu. Wspomagaj nas, abyśmy nikogo dziś nie zasmucili, lecz byli dla wszystkich przyczyną radości. Panie nasz Boże i nasz Zbawicielu. Wszechmogący Boże, przyjmij łaskawie naszą modlitwę. Uzdrów głębie naszego serca i napełnij ją światłem swojej łaski, aby nas nie opanowały złe pragnienia. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen.
Bracie, siostro, niech Twoje serce znajdzie pociechę w Bogu. Niech Bóg chroni Ciebie i Twoją rodzinę. Niech wiara Twoja nie ustaje. Serce miej miłością wypełnione. Niech Ci Bóg wynagrodzi Twoje dobre serce. Niech miłość Jezusa prowadzi nas przez życie. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen. Najwyższej chwały godzien jesteś, Panie, a Twoja mądrość nie ma żadnych granic i Ciebie sławić pragnie słaby człowiek, pomimo grzechu, który dźwiga w sobie, pomimo grzechu, który dźwiga w sobie. Napełniasz ludzi szczęściem i weselem, gdy wielbią Ciebie, nieśmiertelny Boże, bo ich stworzyłeś, aby szli ku Tobie. Przewyższasz bowiem wszelkie dobra świata, przewyższasz bowiem wszelkie dobra świata. Dopomóż przeto szukać Cię wytrwale i wreszcie znaleźć, wyznać swoje winy, bo nasze serce wciąż jest niespokojne, aż spocznie w Tobie, Ojcze miłosierny, aż spocznie w Tobie, Ojcze miłosierny. Wszechmocny Boże, nigdy niepojęty, jedyny celu wszystkich bytów ziemi, niech tajemnica Trójcy Przenajświętszej przez całą wieczność będzie pochwalona. Wszechmocny Boże, nigdy niepojęty, jedyny celu wszystkich bytów ziemi, niech tajemnica Trójcy Przenajświętszej przez całą wieczność będzie pochwalona.
Amen.